Komu kibicujesz?
Wiesz, muszę ci powiedzieć, że podoba mi się to, co widzę w Nowym Jorku. Jak zwykle mamy mocną drużynę. Na zachodzie z kolei lubię San Francisco, ale mam też słabość do Los Angeles.
A więc w finale widzimy Nowy Jork, Chicago, a może nawet Los Angeles. Wiecie już, jak obstawiać u Bookmachera. A już całkiem serio ciekawy sezon przed nami. Dzięki chłopaki za pomoc. To wszystko w sporcie. Wracamy do studia.
Dziękuję panowie, ale to nie wszystko, co przygotowaliśmy. Teraz...
U kolejnych trzech pracowników w siedzibie przy Times Square zdiagnozowano.
Crynet, nowojorscy pionierzy biotechnologiczni, zaprzeczają doniesieniom o wycieku z jednej z jednostek badawczych. Przedstawiciele konsorcjum.
Jak dotąd mamy sto dwadzieścia siedem przypadków potwierdzonych laboratoryjnie, no ale z uwagi na prędkość...
Wszystkie drogi zostały zablokowane po próbie przejęcia przez...
Cena benzyny przekroczy dwadzieścia dolarów.
Musimy zaufać naszym jednostkom bezpieczeństwa publicznego.
Brak wsparcia ze strony wojska.
Ruchy, ruchy, ruchy!
To nie jest.
Miecznik trzy, potwierdź swój status.
Tu Miecznik trzy. Znajdujemy się na pozycji południe jeden, tuż pod powierzchnią.
Przyjąłem. Potwierdzam południe jeden. Eee, Miecznik trzy, czy widać jakieś mm, działania w pobliżu twojej pozycji?
Nie, brak tu jakiejkolwiek aktywności. Okolica jest całkowicie opuszczona.
Widzisz, dupa mi ścierpła.
Czekać, póki nie dostaniemy rozkazu, żeby zrobić rozpierduchę. Bez marudzenia.
Folsom, tam nie ma żadnych wrogów. Mówię ci przecież, to tylko jakiś kataklizm. Ebola czy inne chujstwo. Prawda, Alcatraz?
Alcatraz nie jest dziś zbyt rozmowny. Wbrew powszechnej opinii woda nie wpływa pozytywnie na zdrowie. Co nie, Al? Daj chociaż jakiś znak, że żyjesz. No i cacy.
Przecież to bzdura. Angażują cały zwiat przy skażeniu biologicznym? Musi tu być wróg. Mówię wam, mam przeczucie.
Weź kurwa ze mnie zejdź.
Słuchajcie, Marines, właśnie otrzymaliśmy rozkazy. Przygotować broń i zakładać sprzęt do nurkowania. Mamy dziesięć minut.
Mówiłem, nie wyskakuje się na Ebolę z M szesnaście.
Ta, ty byś wyskoczył.
Stary, słyszałem w ogóle, że to inwazja obcych.
Ta, jasne. Nielegalnych obcych. Co?
Było do chuja. Dalej! Wycofać się!
Opuścić statek, powtarzam, opuścić statek. Krytyczne uszkodzenie kadłuba. Kontrola, dostaliśmy. Powtarzam, dostaliśmy. Opuścić statek.
Co to kurwa było? Zalało włas! Trzeba nurkować! Zablokował się! Pomóż mi! Chino! Chino!
Nie przeżył, stary. Ostatni wyszedł Alcatraz. Co się stało tym ludziom, kurwa?
Nie dotykaj ich!
Hej! Wygląda na to, że pani wolność nieźle oberwała.
Ale nadal stoi, uparta stuk.
Hej! Co do cholery? Wróg!
Gdzie jest wsparcie? Gdzie jest łódź? Jebane cepidy wszystkich was załatwiły? Niemożliwe! Gould na nas liczy.
Alcatraz? Tak ci mówią. Alcatraz. Przeznaczenie to wredny skurwiel, co? Teraz wszystko na twojej głowie, syn.
Nanowizja.
Widzę cel! Widzę go! Kontrola! Co jest? Potrzebna pomoc!
Włączono maskowanie.
Pełny pancerz. Pełna moc.